Siema. Dzisiaj lecimy z FIFA dwadzieścia. Na początek sprawdzimy sobie skład. No tak. Dwom zawodnikom wypożyczonym się skończył kontrakt. Kogoś trzeba będzie znaleźć w ich miejsce. Zobaczmy statystyki Milika. No takie, takie. Mogłyby być lepsze.
Mientras más ganancias tienes, más retrocedes, te acostumbras a mirar otros seres por encima del hombro.
Okej.
Pero no puedes comprar amor como un bolso con todas tus cuentas de ahorro.
No to dajmy po prostu najlepszego. I na atak jego. Kondycje mają. Dobra. Przy poprzedniej próbie ty mnie wyrzuciło z meczu. Dobra. Jeden mecz został do wygrania. Lecimy. No całkiem spoko składzik przeciwnika. Najbardziej to się tego Suareza obawiam. Chociaż nie jest jakiś tam mocny w tej Fifie, ale osiemdziesiąt dziewięć to i tak
Witamy Państwa serdecznie z legendarnego Wembley.
sporo.
Przed nami dobrze rozegrać.
Trzeba to dobra.
Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie?
Rakitic. Saul. Wychodzą do kontrataku. Saul. Wyszli dobrze z tą kontrą, ale zabrakło koncentracji. Miał świetny pomysł, lob do wychodzącego kolegi. I tak oto tracą piłkę.
Dobra, jeszcze akcja nie jest stracona.
Charles. Charles Oliveira! Ten strzał może im dać prowadzenie. Nie ma gola, piłka odbita od...
Teraz ciśnienie na pewno opadnie i łatwiej będzie im grać.
I mamy otwarcie w tym meczu. jeden do zera. Vardy przesuwa się z piłką. Zaraz możemy mieć remis.
Tak to się robi.
Gol! Mamy wyrównującą bramkę.
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
Jak widzimy w powtórce, natychmiastowa odpowiedź na Oliveira.
Charles Trafienie rywali.
Genialne podanie. Pulisic. Źle to zrobił obrońca. Powinien był lepiej ją wybić.
Czy jest karny?
Sędzia nie ma żadnych wątpliwości. Rzut karny.
Na pewno zbyt późno interweniował. Sędzia nie wahał się nawet przez chwilę. Teraz mogą objąć prowadzenie. Popatrzmy.
Sięga po kartkę.
Nie.
Ale szczęśliwie tym razem był pobłażliwy i kartka jest tylko żółta.
No bo gościu, co ma statystyki karnych. Koks jakiś.
Mamy karnego.
Dobra.
Na powtórce wygląda to na bułkę z masłem, ale rzut karny zawsze jest wyzwaniem.
Vardy. No, zmylił teraz całkowicie obrońców.
I teraz
To musi być gol! I jest bramka.
mamy to.
Nie pozostawiają przeciwnikowi zbyt dużych nadziei na odwrócenie losów meczu.
Let's go.
Kolejny gol.
Co może dać jedna udana indywidualna akcja? Widzimy, jaka moc drzemie w takich zrywach. Był nie...
Dobra. Mamy kolejną kartę wymiany ikon jeden. Razem ich mamy już dziesięć. Zobaczmy, jakie tu mamy ikony do dziesięciu.
Aha. No to tak nikogo ciekawego jeszcze nie ma. Ale gdybym miał te dziesięć icon swapów, to, to chyba bym wziął Nestę. Gdyż no największe braki mam w środku obrony chyba. W moim podstawowym składzie. Dobra. Ten skład już można usunąć. Nie będzie on potrzebny. Dobra. Mamy myśliwego. Za dziesięć tysięcy wystawimy. Bo raczej... To znaczy no... Może i bym używał, ale wolę dziesięć tysięcy. To czasami... A to... Kiedyś to było coś warte. Stare czasy. Premier League. O kurde. A ja myślałem, że to po prostu z Premier League'a to trzeba siedmiu niekupionych na rynku. A wystawiłem właśnie chyba... Kurczę. Wystawiłem chyba paru takich z Premier League o jeden. A jednego, dobra, to przeżyję. O, sprzedało się dwóch. Super. Dobra. To jeszcze jeden mecz zagramy.
I to będzie na tyle chyba. A, jeszcze to S B C strój zrobimy. Ciekawe, dlaczego zamienił Sule z Vardim. Możliwe, że przez przypadek. Albo nie zamienił, tylko w ogóle nie wiem, co się stało.
Witamy wszystkich serdecznie z Atlanty, a konkretnie z futurystycznego.
Chyba się zorientował. O no co? Dobra, to w takim razie jeszcze jeden mecz zagramy chyba. Mógł chociaż strzelić samobója. Okej, nikomu kontrakt nie zszedł. Ciekawe dlaczego. A dobra, nieważne, nieważne. Wszystko gra. O, Boatenga w ogóle nie widziałem jeszcze, żeby ktoś nim grał. Ciekawa drużyna.
Witamy Państwa jak najserdeczniej na Mercedes-Benz Stadium w amerykańskiej Atlancie. Zaha. Ach, pięknie oszukał obrońcę.
Jest...
Ależ przeczytał to jak profesor.
Ach, laguje oczywiście.
Swoją grą w pierwszej połowie zdecydowanie nie zachwycił.
Remisowa pierwsza połowa, nie zdobył bramki, w ogóle go na boisku nie było widać. Musi się lepiej postarać w drugiej połowie, o ile trener w ogóle na nią go wypuści.
Utracono połączenie z przeciwnikiem. Ale to i tak nie dostanę wina. Myślałem, że to u mnie, a to u niego. Dobra, już nie będę grał kolejnego meczu.
I swear daylight comes too soon. After party, everyone roll through. Don't matter where I go as long as I go with you. I swear daylight comes too soon.
Daylight comes too soon. I swear daylight comes too soon. After party, everyone roll through. Don't matter where I go as long as I go with you. I swear daylight comes too soon. Daylight comes too soon.
Nights where daylight comes too soon. Everywhere I go, I bring the man them through. Gotta shout out the gal them too. Nights where daylight comes too soon. Nights where daylight comes too soon. Everywhere I go, I bring the man them through. Gotta shout out the gal them too. Nights where daylight comes too soon. Roll if there ain't a venue. Lime and coke on the menu. Wanna dress cash, but bouncers won't let you. Good thing promoters, they can still get you in. Stepped in a bash, already go where I want, got a triple A pass. Got one for Oak and got one for Kaz. Got one for Mass and got one for Wax.
Polaków dwóch przepalać. Tak, nie użyję go w niczym. Dobra. Chociaż tych Hiszpan... Dobra. Dobra, już. Założymy sobie te stroje. Polska, strój podstawowy. Ciekawe, jak się nazywają te normalne stroje Polski. Pewnie też Polska. Okej. No to już się będę żegnał. W komentarzach, których z pewnością będzie cała masa, piszcie, co zmienić w tym składzie. Budżet tam jest wcześniej pokazany. Oraz co chcecie w następnym odcinku FIFA czy Fortnite'a. Siema.